Siemanko, nazywam się Patryk, jestem chyba nowy, wiecie. Gramy w Bublajem. No to zaczynamy grać. Wiem, że teraz każdy na nagrywa Bublajem, ale Bublajem to coś nowego. No ale no też Agarbiu, właśnie Agarbiu, próbuj jutro, może nie. Nie wiem kiedy, może kiedyś nagram o Agarbio. Ale to trudno się zalogować na Agarbio, bo coś tam ścina zawsze, zawsze, zawsze. <gasps> Wow, Agario dupi. Ja cię, elitę. B Z W S S S S S S zero zero siedem. Nie wiem, może co zapiszę i będę taki mini, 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 mini. Dam im masę, to oni mi, mi dadzą wtedy spokój. Patrzcie, tyk, tyk. Gdzie dają, dadzą mi spokój, a ja jemu dam spokój. No i patrz, oni mi dawali masę. Ej, olbrzymie ty. Ej, olbrzymie ty. Ty olbrzymie. Ty olbrzymie wielki. Uuu, patrz, jak, jak, jak klika się bardziej albo jak się weźmie dalej, to szybciej le, leci. Szybciej jedzie, co nie? Patrzcie. Mogę wyłączyć Skype'a. Da, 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 da. Mm, zjeść mego altorko banana H D. Jojo, jojo, jo, wolarz. Oj, oj, już po pomoc wolarz. Wolisz, wolisz. Oj, oj, już po pomoc. Wołasz. Gim. Masz gimper. Co? Wow, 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 wow. O, obiadek. A ja nie mogę obiadku swego zjeść. Chyba zakończymy już ten filmik, co nie? Nagrywam już tak trzy minuty. Dobra, trzymajcie się, nara.